Widzowie, siemano. W dzisiejszym odcinku sobie ścinam drzewo. Ale po co? Po to, że będę chciał zrobić taki las i też po to, żeby mi chyba ano nie wypada mi to niestety. Mam nadzieję, że mi tu nic nie wpadło. Okej, masz coś? O, ile tego jest? Będę chciał zbudować płot. Potrzebuję swojej przestrzeni. Więc... Poczekajcie, widzowie. Zaraz przyjdę. Okej, jestem. Robimy ogrodzenie. Czekajcie. Okej. To jest. Logo dostałem. Mm. Dużo tego, no. No dawaj, znikaj szybciej, bo... Mhm. Ja chcę tu sobie... Nawet na jedno drzewo nie starczy. Hmm. Co ty tu robisz? Hmm? Co wy tu... Ja was wypuszczam. Bo chyba aż tak ja nie wyjdzie na jedną kratkę. No nie wyjdzie, za gruby jest. Hmm. Dobrze. Hmm. Hmm. Nie mam tego trochę za dużo.
No. Aha, to ty. Ty nie wychodzisz. Wiem. Jak ty tu wlazłeś? Już miałem coś takiego. Okej. Okej. Mogę spać. Hmm. Tak, ty teraz możesz iść spać. Dobra. Nie wiem, co ty tu robisz, ale możesz wyjść, bo S T G i tak nie wyjdzie. Chyba że ja głupi jestem. I po prostu nie umiem wyjść je-, wielbłądem. Hmm. Oj, oj, oj. Niezła siekiera, bratku. Tylko że ja mam lepszą, nie? Tam tro-, ej, ale jakby go tak... Jakbym go na maksymalny level go wymaksował, to by, kto wie, jakie by dia-, jak sobie przedmioty sprzedawał. Nie włazić mi do chaty. Teren prywatny. Czajcie. Od razu się czuję lepiej. Jak jest to. Jest już taki płotek. To będzie wejście. Jacie. Ogólnie widzę. Czemu nie ma tyle filmów? Czemu dzisiaj nie wleciał? Nie wleciał dzisiaj, bo po prostu nie wleciał dzisiaj filmik. Ale wleci jeszcze. Chyba jeszcze wlecą filmy. A raczej ja owaję. Co ja odwaliłem X D. Hmm.
Mhm. Odejdź. Hmm. Nie wiem. Dobra, ciśniemy do staka chyba. Mhm. Okej, to jednak nie pościśniemy do staka. Hmm, po co mi tyle patyków? Ro- rozważam nad wypuszczeniem mojego więźnia, em, to znaczy, znaczy mojego, mojego syna. No. Chciałem, to chciałem powiedzieć. Nie jest wcale mój więzień. Przecież on, on z własnej woli u mnie mieszka. Prawda? Ech, no. Tak. Ej. Nie wiem, czy to wystarczy. Czekajcie, bo coś... Gdzie jest mój telefon? A dobra. No. Już mi nikt na posesję nie wejdzie. Teraz mi tylko jednej rzeczy brakuje. Jedno tylko. Ja. No dobra, no to będzie. Hmm. No to cóż. Będzie jedno wejście. Eh. To spoko. Jest git, jest git. Hmm. Dobrze jest, dobrze jest. Będę chciał jeszcze zrobić farmę krów. Na pewno. A to już nie w tym odcinku. Dlatego, żeby uczcić ten odcinek, to muszę znaleźć jakiegokolwiek osadnika.
A, Wiesiu, chodź, Wiesiu. Wiesiu, idź. No kurde, nie ruszaj się. No, ty podstęp, ty podstępna łachudro. Bez pracy. Upośledzik. Stój! Hmm, tak się bawimy? Zbigniew, tak się bawimy? Oj, tak się, na pewno. Czy ty tego, ty tego nie widziałeś? Na szczęście. Wy mi się przydajecie. Mm. Chlebek. Chleba nigdy za dużo. Idziemy do bazy. Wy! Ja was stworzyłem! A wy! Mieliście dla mnie pracować! Oj, nie trafiłem w niego. Kurde. No, ile będziesz ode mnie uciekał? Nie możesz ode mnie tysiące bloków uciekać. Jezu, ja cię nawet z powietrza nie trafiłem, ty byłeś taki słaby. Ja, ja wybijam populację tej wioski. To jest populacja, to jest wioska nierobów. Oficjalnie. Jeden poleciał. Hmm. To jest. Dobra, teraz idziemy na powal. Ja ile ja osadników zabiłem? Z czterech? Hmm, dobra. Pobawmy się. Klacza robię. S M. Hmm. Ja tu już nie mam cennych itemów, bo ja się na walki szykuję. Tak naprawdę. I ja, prze, ja przeniosę. Ja będę miał swojego stasza itemków. Spokojnie przeniosę gdzieś te ity. Ity wszystkie. Niedługo stasza sobie zrobię, więc pa.